Rozdział pierwszy. Nie przyszedłem, aby zniszczyć prawo. Trzy objawienia: Mojżesz, Chrystus, spirytyzm. Sojusz nauki i religii. Instrukcje od duchów, nowa era. Pierwsze, nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Bo zaprawdę, powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna hołutę, ani jedna nazwa nie przeminie z prawa, aż wszystko się spełni. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, wersety siedemnaście i osiemnaście, Mojżesz. Drugie prawo mojżeszowe składa się z dwóch odrębnych części. Prawa Bożego ogłoszonego na górze Synaj oraz prawa cywilnego, czyli dyscyplinarnego, ustanowionego przez Mojżesza. Pierwsze jest niezmienne, drugie, dostosowane do zwyczajów i charakteru ludzi, zmienia się z czasem. Prawo Boże opiera się na następujących dziesięciu przykazaniach. Pierwsze: ja jestem Pan, Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Nie będziesz czynił sobie podobizny rzeźbionej ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz im kłaniał i nie będziesz im służył. Drugie, nie będziesz brał imienia Pana, Boga Twego, nadaremno. Trzecie, pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. Czwarte, czci ojca swego i matkę swoją, aby długo trwały twoje dni na ziemi, którą Pan, Bóg Twój, daje tobie. Piąte, nie zabijaj. Szóste, nie cudzołóż. Siódme, nie kradnij. Ósme, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Dziewiąte, nie pożądaj żony bliźniego swego. Dziesiąte, nie pożądaj domu bliźniego twego, ani jego sługi, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego. Prawo to obowiązuje po wsze czasy i we wszystkich krajach, a przez to ma charakter boski. Wszystkie inne prawa zostały ustanowione przez Mojżesza, który uznał za konieczne powstrzymanie swego ludu przed strachem, wynikającym z jego buntowniczej i niezdyscyplinowanej natury, a także zwalczanie nadużyć uprzedzeń nabytych w okresie niewoli egipskiej. Aby nadać autorytet swoim prawom, Mojżesz musiał nadać im boskie pochodzenie, podobnie jak czynili to inni prawodawcy ludów pierwotnych. Autorytet człowieka musiał opierać się na autorytecie Boga. Lecz jedynie idea straszliwego Boga mogła przekonać nieświadome ludy, w których poczucie prawdziwej sprawiedliwości i moralności było bardzo słabo rozwinięte. Oczywiste jest, że ten, który wśród swoich przykazań umieścił nie zabijaj i nie wyrządzaj szkody bliźniemu swemu, nie mógł wówczas zaprzeczyć sobie, czyniąc eksterminację obowiązkiem.